A witam, witam, ja jestem oczywiście Alvinek i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj ustawimy sobie donaty, bo dzisiaj jest taki poradnik, który pokaże wam, jak ustawić donaty, jak prawidłowo ustawić donaty do O B S-a, czyli podstosować O B S-a do donate'ów. Tak, dokładnie tak. E, dlatego dzisiaj będzie taki poradnik. E, no i mam nadzieję, wam się spodoba. Jeżeli lubicie oglądać moje filmy, zostawcie łapeczkę i subskrypcję. Eee, subskrypcję i łapeczkę, łapeczkę w górę. Eee, no i co? No i my lecimy najpierw do oczywiście tutaj donate. No. Okej, pierwszym celem donate'ów, to znaczy celem, pierwszym ustawieniem donate'ów to jest oczywiście ustawienie odpowiedniego szablonu. Ja tutaj mam jakiś szablon, ale ja stworzę nowy. Na przykład nazwiemy to Alvinek. Na przykład tak możemy y, to nazwać. Zaznaczamy, żeby tutaj była niebieska kropeczka. I tutaj, żeby był taki jakby ptaszek. No a jeszcze w tym materiale się na pewno dowiecie dużo od tego streamu, tutaj O B S-a i wszystkiego. Yy, a jak chcecie jeszcze następny jakiś poradnik o czymś, to oczywiście dajcie łapeczkę w górze i napiszcie w komentarzu. Dobra. Co tutaj mamy? Yy, teraz tak, jak jesteśmy tutaj, no to tutaj pod spodem, gdzie my możemy wybrać jakieś tutaj tło animacji, ale to jest tak trochę powiedzmy, to, że bez sensu, bo to tutaj nic nie daje. Jak widzicie, donate tutaj możecie, jakie chcecie, tutaj możecie sobie dać, ja sobie dam typową Minecraftowe. No. Dobra. Yy, dobra, słuchajcie, no i zaczynamy tutaj yy, od, yy, od, od, słuchajcie, góry. Tutaj słuchajcie, klikamy tutaj, no i tutaj sobie wybieramy albo goggle męski, albo damski, czyli ten, ta wioleta cała. No i tutaj tak, jeżeli zaznaczycie tutaj oczywiście damski, tutaj tak, czytaj nazwę użytkownika, tak, czyta nazwy, czyta kwotę, tak, czyta wiadomość, no i po prostu to zaznaczamy. A tutaj sobie zaznaczamy y, tego, głośność, ale tutaj najlepiej mieć albo na pięćdziesiąt, albo na czterdzieści. Aha, y, na czterdzieści. Jak jest, jak możesz, można to jest tak. Ale najlepiej jest albo na czterdzieści, albo na pięćdziesiąt, ja już ustawię na pięćdziesiąt. Y, no dobra, no i teraz tutaj dostępne od kwoty. No i tutaj na przykład wpisujemy, y, ja tutaj wpisałem piątkę, możecie tutaj sobie, nie wiem, wpisać, no dostępne od kwoty, czyli od ilu można tutaj wpłacić tego. Ja wpisałem piątkę, ale nie wiem czemu piątkę, bo chciałem od Czy mogę to zmienić? Nie, dobra. Niech będzie piątka na razie. Tutaj ten filtr to na pewno znacie. Lepiej mieć to włączone. Ja mam to włączone, no bo tam wiadomo, bo tutaj moi widzów nikt nie tego. Ale filtr wybrane słowa. No to, no to, to możecie akurat włączyć, bo to jest akurat fajne. I co? I teraz y, lecimy tutaj. Kwota bez opłat serwisowych to lepiej mieć włączone i opóźnienie powiadomień też lepiej mieć włączone, bo jak jest włączone, czekaj, ej, halo. O, jak jest włączone, no to sześćdziesiąt sekund, no bez sensu, takie wiecie. Bez sensu yy, powiadomienia, żeby było opóźnienie jakieś. No i co? I tutaj mamy też ustawienia wyświetlania i tutaj właśnie się zaczynają takie progi, tak jak to jest próg. Tutaj już trzeba troszeczkę sobie popracować, bo tutaj mam już ustawione od jakiego progu do którego. Tutaj jest za pięć mam. Eee... A, no to tutaj się trochę popsuło, bo tutaj trzeba szablon dodać. Aha, tutaj, dobra. No i tutaj mamy od pięciu, na przykład mamy takie coś, The, The Prims Karma, na pewno wiecie co to. Kunks versus Cooking też od dwudziestu, Brain Money, czyli od stu dziesięciu takie donate. Jest, czekajcie. Dobra. No i teraz y, tutaj mamy skopię, ale to zaraz. No i tutaj, słuchajcie, mamy wyślij testową wiadomość, wyślij wiadomość testową. No i co? I tutaj kopiujemy i wklejamy po prostu tutaj na live. O kurde. Aha, wszystko się tutaj pokasowało. A to nieźle. To nieźle, że się wszystko pokasowało. Dobra, to... to e, <laughs> dobra, nieważne. E, <clears throat> robimy teraz, słuchajcie, na live'ik. I teraz macie tam stronę tą. No i teraz po prostu wysyłamy testową wiadomość, gdzie damy, żeby nie było takie głupie, Siemka. I teraz robimy wyślij.
Later, bitches.
I teraz, o, tutaj mamy tą wiadomość. Tutaj coś się stało, że tego. No i mamy taką wiadomość.
Test. dziesięć złotych. Siemka.
No i mamy taką testową wiadomość. No i tutaj możecie sobie ustawić, gdzie chcecie tego donate'a. Później to za chwilę o celu wam i o tym opowiem wam potem. Dobra.
Czyli jak mamy to już donate ustawione, to wszystko mamy ustawione, to teraz możemy przejść do, uwaga, ranking. Czyli to jest, no top donatorzy, to są, wiecie kto to jest. I teraz tak, ilość wyświetlenia elementów tutaj możecie sobie na przykład siedemnaście, chociaż nie radzę, dwadzieścia też nie radzę. Najlepiej mieć gdzieś tak, no to już jak wy chcecie, to możecie sobie zrobić. Najlepiej jest tak pięć, tak standardowo, piątka jest tego. E, no i tutaj też mamy e, odległość, to też lepiej mieć tak, wiecie, żeby tak dziesiątka jest taka fajna. Teraz tak, wyświetlaj rankingi do daty. I tutaj jest, słuchajcie, już trochę tego, e, do daty na przykład ja mam wyświetlaj wszystkie używane. To też możecie sobie tutaj na przykład wyświetlić do daty, do której na przykład dwudziestego siódmego czerwca. No i tutaj to samo, chociaż nie wiem po co to jest, nie wiem po co to jest, nie wiem też po co to jest, jeśli wyślij tę samą wiadomość. No, ale tutaj mamy już, aha, jeszcze musimy sobie zrobić nowy szablon, zapomniałam o tym. Albo na tym możecie, ale lepiej sobie z- zrobić nowy szablon. Znaczy, trzeba zrobić, ja już tutaj mam jakiś szablon. Ale trzeba zrobić nowy szablon, czy to się mi znowu naprawdę aktualizuje? Dobra. E, teraz jak robimy nowy szablon, e, no i tutaj możecie albo wyświetla, wyświetlenie w poziomie, albo takie coś. Ale no już żeby wyświetlenie w, w poziomie, to już trzeba tam się więcej napracować trochę. Więc lepiej jest tak, po prostu mieć, tutaj możecie później sobie. No co mi się znowu tutaj stało? A dobra, już na to ustawię, bo już tutaj mam przygotowane to, to donejciki, to trzeba włączyć. Czekaj, no co mi teraz już nie wejdzie? Ej. Aha, no to mi chyba już nie wejdzie ten, ten top donator. Ale dobra. Jak już mamy to wszystko, słuchajcie, ustawione, to teraz lecimy do następnej zakładki, czyli lista. Aha, no dobra, no to to jest też taki jakby król live, to już nie będę tutaj mówił, bo to jest takie, to jest to samo prawie. Yy, dobra. <laughs> I idziemy do, słuchajcie, celu. No i teraz celem można sobie fajne rzeczy. Co to jest? Z celem można sobie fajne rzeczy porobić, bo na przykład na pewno musimy stworzyć nowy szablon, chociaż nie wiem, czy ten szablon stworzę. Dobra, live jeden na przykład. Live jeden i mi znowu chyba to. Dobra. Eee, wszystko mi tutaj skasowało, ale dobra, już na to potrzeba tego. No i tutaj cel do osiągnięcia sobie wpisujecie tutaj ile chcecie. Ile chcesz. E, wielkość zaokrąglenia ty sobie wpisujesz ile chcesz, nie? E, Znaczy wpisujesz. Wpisujecie. Yy, możecie sobie tutaj ustawić, jak yy, chcesz, jak chcecie sobie tutaj ustawić, na przykład możecie tak bardzo zaokrąglone, możecie tak pół, znaczy tutaj możecie w ogóle takie kwadratowe, chociaż to tak trochę brzydko wygląda, ale jest to fajne w tym. Ale, ale jest to fajne w tym właśnie, właśnie w tym y, Tipply Donation, że Tipply, Tipply, y, że po prostu tak w Tipply Donation było tak inaczej i nie można na przykład było takich zaokrągleń robić albo innych fajnych innych rzeczy. No i tutaj też mamy to, nieważne, nie wiem po co to jest, nie wnikam, ale tutaj teraz tak mamy. Animację do danej kwoty to też można sobie tutaj zrobić. Yy, ale dobra, czekajcie. Ja najpierw zoba-, zoba-, yy, pokażę wam, co można tutaj zrobić. Można tutaj sobie oczywiście przesunąć, można na przykład, można, nie? Edytuj kolor tła na przykład na czerwony, yy, pasek, edytuj kolor paska na na przykład taki czarny może być pasek. Tutaj też można y, zmienić tekst jakiś. Edytuj tekst, też jakieś tutaj można fajne rzeczy porobić. O, jak na przykład takie dodania. Ale mi teraz będzie pewnie... O, teraz będę miał taki cel, słuchajcie, nie no, później to chyba zmienię, bo tak lipkę trochę z takim celem. No a tak możecie sobie tutaj oczywiście tego. No i tutaj jest tytuł lub opis swojego celu, tutaj można sobie... E, możecie sobie tutaj na przykład jakiś wpisać, ja mam to jest sto procent, zdradzam tajemnicę. Dobra. No i co, od, o, ten licznik czasu to też sobie zobaczymy, bo niektórzy też chcą takie sobie stworzyć. Chociaż ja bym nie wolał, ja bym nie chciał. Dobra, aha, czekajcie, jak ja w ogóle już jestem na tym. To ja tutaj sobie to oczywiście wezmę. O. No i co? I teraz wpisujemy nazwę szablonu, ja tutaj tego nie robiłem, na przykład Alvinkowy Live. Alvinkowy Live. No i mamy tutaj, słuchajcie, tego. Teraz tak robimy. Teraz tak, od jakiej kwoty ma działać licznik? Od na przykład tutaj damy od, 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 czekajcie. Dobra, od na przykład złotóweczki. Jedna złotówka dodaje do licznika na przykład może dodawać jedna, jed, jedna sekunda, jedna, e, jedna, O Jezu, czy ja naprawdę nie... Mm, pięć? Nie, ale nie sekund. Ej, halo. To musimy dać pięćset. Dobra, niech daje pięćset, czyli plus dziesięć, albo dobra. pięćset, tyle niech damy, pięćdziesiąt. Nie wnikamy, tutaj sobie ustawcie jak chcecie, data i czas startu działania. No tutaj też możecie sobie jakoś tak ule, u tego jakoś tak jak chcecie. No i teraz tutaj, no to samo, nie wiem po co to jest, ale dobra. Wybierz tryb zegara, klasyczny czy licznik nowy? Halo, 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 czekajcie, jaki tryb zegara? Klasyczny? No nie, to jest sobie wybierać jakiś tryb zegara, chociaż nie wiem, na tym się nie znam, więc nie wiem, jak chcecie, to sobie zróbcie. Animacja przewijania licznika, no i tutaj już, yy, no i jak to chcecie, to włączymy. Ale słuchajcie, ja jestem bardzo ciekawy tego, jak skopiujemy alwinkowy, no i teraz tutaj nagrywanie dodamy przeglądarkę. Teraz tutaj słuchajcie, wpisujemy, wklejamy to. O! A, no to taki licznik macie, no bar... Powiedzmy, że naprawdę bardzo fajny ten licznik i zwłaszcza to jest bardzo fajne. Ale dobra, mamy, jak mamy wszystko ustawione, no to oczywiście teraz trzeba, słuchajcie, e, trzeba teraz oczywiście ustawić na przykład różne sceny. Czyli mamy tak. O kurde. O kurde. No to się wszystko tutaj zaktualizowało, już mam wszystko popsute, ale dobra. Mniejsza z tym. O, tutaj... Tutaj, słuchajcie, mamy, zaraz zaczynamy. To mamy taką scenę, że zaraz zaczynamy, że zawsze to puszczam na początek live'a. E, no to jak mamy sceny, mamy tak, live, e, nagrywanie, live dwa, to nie wiem co to jest. E, usuń, usuniemy ten live dwa i tutaj będzie zaraz wracam na przykład. Tutaj sobie e, <clears throat> na przykład wpiszemy zaraz wracam. Ok, no i tutaj sobie teraz zrobimy tak, zaraz wracam, czyli weźmiemy sobie tutaj na pewno obraz jakiś. Tutaj już musicie sobie jakieś wideo, wideo, nie, przepraszam, źródło danych, nie obraz. To sobie, słuchajcie, usunę.
Yy, I damy źródło danych. No i tutaj w źródle danych mogę dać na przykład... Co ja tutaj mogę dać? Yy, to nie, to nie, to nie, to nie, to nie. Ty no, o, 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 tutaj właśnie ma takie tego, yy, takie różne fajne przejścia. Na przykład to, co to będzie. I teraz robimy pętlę. O, no to na przykład takie tło mm, damy. Yy, no i co? I teraz jeszcze musimy dać na przykład tekst. I tutaj sobie jakoś to zrobimy za... Czekajcie. Zaraz. Zaraz. Wracam. Zaraz. Zaraz wracam. I tutaj sobie wybiorę czcionkę, wybieram sobie czcionkę, na przykład pogrubiona warstwa. Ale tutaj możemy sobie... Ja wezmę takie coś, takie coś bardzo lubię, takie fajne jest. I tutaj możemy sobie wybrać jakiś na przykład kolor. Tutaj do żółtego pasuje czerwony taki na przykład może. Tutaj garbiet, na przykład damy czarny do czerwonego, może być. Yy, kontur jakiś. Kontur też możemy jakiś dać, chociaż no nie musicie, nie? Jak chcecie, to możecie sobie dać kontur, o na przykład takie coś. O, o może nie wygląda ten napis jak naj, może najlepiej, ale zawsze może być. O, takie coś damy. I teraz tutaj zaraz wracam. No, możecie sobie jakoś to lepiej zmodyfikować. Yy, dobrze, że je, jest ta ściąga. O, czekajcie, mikrofon mi się włączył. No. I taka jest po prostu ta czcionka i no niech będzie, już niech naprawdę będzie. No i też tutaj tło możecie też sobie jakieś inne zmienić. Ja tutaj mam różne jakieś tło. Wiecie co, mi się to tak tło tak nie za bardzo podoba. No ale to już jest kwestia was, jakie sobie polecę taką stronkę, gdzie w opisie oczywiście będzie link do różnych takich właśnie e, hmm, popsuło się już kompletnie. Dobra. Zaraz wracam, mam, mam, mamy już ustawione, tylko tutaj trzeba coś z źródłem danych coś popsuło. O, już, aha, no to już się... Okej, dobra. No, nie mamy może jakiejś super gotowej, ale dobra, jak ja już tutaj na filmie, to ja muszę tutaj wszystko ładnie, słuchajcie, ustawić, żeby później nie było komentarzy jakichś, że nie ustawiłem niczego tutaj. Zrobimy tak, jak normalnie bym ustawił. Takie tło już może być. Trochę lepsze. Jest jakieś ruchome? No jakieś trochę jest chyba ruchome, nie?
Czy nie? Dobra, nieważne. Yy, dobra, teraz weźmiemy takie coś i tutaj piszemy zaraz wracam. I tak już sobie ustawimy tak lepiej. Na taki czerwony garbiet mogę też sobie ustawić, słuchajcie, na tak. Kolor tła na na przykład. Albo dobra, kolor tła. Akurat nie trzeba. Kontury, kontury już nie. Tutaj trochę kontur czatu. No i może tak być. I teraz po prostu sobie troszeczkę powiększamy. Możemy albo tak sobie, o. No i jest to fajny napis, zaraz wracam. Proszę bardzo. I teraz już jest lepiej. Więc zaraz zaczynamy i jest zaraz wracam. Więc bardzo fajnie jest tutaj oczywiście live i nagrywanie. Ale jeszcze do live'a musimy coś dać. Znaczy ja akurat tutaj, czekajcie. Kamerkę mogę dać, ale tak słuchajcie, inaczej trochę kamerkę dam. Żeby nie było przypału, bo ja chcę tutaj na inną ilość subskrypcji pokazać. Dobra. Przechwytywanie wideo, no i możemy sobie, słuchajcie, tak kamerkę ulepszyć. Tutaj widzicie właśnie taką, o, widzicie taką inną kamerkę. No po prostu nie chcę, czekajcie, tutaj zapalę, żeby nie... Albo dobra, nie. E, tutaj widzicie taką inną, żeby po prostu nie było, że ja tutaj pokazuję coś, jakąś twarz. E, dobra, słuchajcie, tutaj teraz wpisujemy, słuchajcie, e, znaczy wpisujemy. Teraz, słuchajcie, ustawiamy kamerkę, czyli teraz tak, musimy tutaj najechać. I teraz tak, kamerkę można naprawdę fajnie ustawić, czyli tak, ustawiamy sobie gdzie chcemy, ja sobie na przykład tutaj ustawię. I teraz tak, obcinamy jak chcemy, altem, altem się obcina, słuchajcie, na przykład, żeby tego nie było widać, o, żeby tego mikrofonu nie było widać, na przykład tylko taką samą klawiaturę, bo chcecie na przykład klawiaturę pokazać na live'ie. Ja akurat muszę, o. I teraz, słuchajcie, jest sama klawiatura. No i teraz można, słuchajcie, sobie zmniejszyć, zwiększyć. Yy, I sobie gdzieś tutaj, słuchajcie, na przykład tutaj, na przykład tutaj sobie na górze. I na przykład tutaj wpiszemy yy, tekst, tekst. Wpisujemy sobie Alvinek. Alvinek i tutaj jeszcze możemy sobie jakąś czcionkę wybrać. Pogrubione na przykład takie coś. O, proszę bardzo, można sobie jakoś to tam lepiej ulepszyć. No i tutaj już wiadomo, że jest Alvinek.
Jak chcecie jeszcze poradnik do takiego czegoś, jak tam ustawić ten, yy, na przykład, co tam ustawić można. Nie tło, tylko overlay, na przykład jak zrobić overlay, jak ustawić do O B S, to oczywiście dajcie łapeczki w górę i napiszcie w komentarzu. To jest mega ważne. No i co? I w taki oto sposób, taki... Aha, jeszcze, jeszcze bym o jednej bardzo ważnej rzeczy zapomniał. Czyli o skrótach klawiszowych. Tutaj mamy, słuchajcie, skróty klawiszowe. O, usunęło mi się. Tutaj sobie ustawiamy skróty klawiszowe. Ja mam pod y, nagrywanie takie, jak widzicie, minus plus. A tutaj sobie ustawię F jedenaście i F jedenaście zakończone, tak miałem. F dziesięć rozpocznij, F jedenaście zakończ, tak miałem ustawione. Zatrzymaj stream lub opóźnij, to tutaj ja też miałem na dwanaście. Yy, no i co? I tutaj jeszcze tak, musimy... Zaraz wracam, przełącz scenę. Ja sobie tutaj yy, można sobie pod różnymi cyframi. Ja mam tutaj od dziewięciu, live sześć i nagrywanie trzy. Yy, nie sześć, tylko trzy. Yy, a zaraz wracam, mam pod zero. No i takie rzeczy mam, słuchajcie, zastosuj. I teraz, słuchajcie, wciskam dziewięć, yy, sześć, trzy, nagrywanie. To trzeba, słuchajcie, usunąć i to trzeba, później byśmy dali do live'u. No i takie rzeczy po prostu mam. Tutaj pod zero mam to, to, to. No i tak można sobie, słuchajcie, się bawić, przełączać te sceny normalnie jak się kto chce. Dlatego słuchajcie, ja wam oczywiście bardzo dziękuję za oglądanie tego materiału. Tutaj jak widzicie, później macie panel użytkownika, tutaj różne takie jakieś odwiedziny stron, no ale to nie dzisiaj. No i co, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, yy, do następnych odcineczków, na razie i cześć i pa, mam nadzieję, że wam pomogłem. A jeszcze sobie zainstalujcie taką operę jak G X, zobaczcie jaka epicka. Można zmienić tego jasność, o, <clears throat> no. Tylko na razie cześć i pa, eluwina. Pa, pa.